Bytom Odrzański ma wyjątkową historię. Historię mostu, którego właściwie nie ma. Pierwsza przeprawa powstała tu w szesnastym wieku. Był to drewniany most, zbudowany przez rodzinę von Schoeneich. Łączył oba brzegi Odry, ale budził spory z Głogowem. Miasto obawiało się utrat opłat z własnego mostu. Most działał przez kilkadziesiąt lat, ale został zniszczony podczas wojny trzydziestoletniej. Miasto musiało wrócić do przepraw łodziowych. Dopiero w tysiąc dziewięćset siódmym roku marzenie o trwałej przeprawie się spełniło. Stalowy most połączył Bytom z drugim brzegiem Odry. Niestety jego historia była krótka. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku został wysadzony, a do dziś w Odrze widać resztki filarów. Dziś temat wraca co kilka lat. Mieszkańcy i pasjonaci historii marzą o nowym moście, który odmieni komunikację w regionie. Bytom Odrzański czeka na swoją przeprawę od ponad pięciuset lat. Czy wreszcie się doczeka?